Cześć, dzień dobry, witajcie w Gorzowie, Gorzowie Wielkopolskim, choć jest on już w województwie lubuskim. W województwie lubuskim pełnym kontrastów. Nie uwierzycie, ile było tutaj stopni. Było trzydzieści siedem stopni w cieniu. Ale daliśmy radę i jedliśmy pyszne jedzenie. Jedliśmy cudowną kaszę manną z masłem i z cynamonem. Dodatkowo jedliśmy dzisiaj rosół. Rosół niezwykły, bo z koguta. A na trzecie danie jedliśmy jelenia. Jelenia z, no nie uwierzycie, z dzikim bzem.
Jesteśmy z koła gospodyń wiejskich Śliwniczanki. Startowaliśmy w konkursie z gotowaniem rosołu z koguta wolnego wybiegu, który się pasie na trawce. I bardzo jesteśmy zadowolone i szczęśliwe, że wygrałyśmy nagrodę i spotkamy się w Warszawie.